No spierdalaj no! Z tym! No pierdol, co to za kulka? To pierdolę, no kurwa, no! Nie da się tego unikać! Ja pierdolę, no Nie no, co to kurwa ma być? I... Nie, nie. No nie. Kurwa, no nie mogę, no! Pierdolę, przy tym HP to on nie da się nic zrobić, no on kurwa skacze co chwilę. Jezus! Zrób ktoś proszę szota, jak te słuchawki <laughs> poleciały. O ten co? Gdzie on? Halo? Ty, zbugowało się coś. Co to? Co jest kur... A! Kurwa, kliknąłem drążek przypadkowo, a to jest skradanie. I nie mogłem zrolować.
Tryna stack my money, this peace of mind ain't cheap. It won't be long till I'm long gone. Yeah, it's gone in my arms, somewhere in the phone. Everywhere I go, feeling like I don't belong. Thinking about my OGs that I swore that was wrong. I just wanna ease my stress, I just wanna smile.
Hello, darkness, my old friend.
Aha. No to jeszcze mi się nie zdarzyło. Ej, co, ona zginęła? Ej, kurwa, Malenia zginęła. Co jest, kurwa? Szotujcie to, kurwa. Szotujcie to.